Dzisiaj nauczymy się w możliwie najprostszy sposób odróżniać w GeoGuessrze Finlandię, Szwecję, Norwegię i Danię. Wspomnimy też o Islandii i Wyspach Owczych, ale je zostawiłem na koniec filmu, ponieważ są dużo prostsze do odróżnienia. jeden. Ukształtowanie terenu. Dania jest płaska jak naleśnik. Jej najwyższy szczyt ma zaledwie sto siedemdziesiąt jeden metrów. Finlandia też jest bardzo płaska, chociaż tutaj od czasu do czasu możemy natrafić na góry na północy. Szwecja, a tym bardziej Norwegia są bardzo górzystymi krajami. Dlatego jeśli widzisz góry, to śmiało możesz wykluczyć Danię i większość Finlandii. dwa. Architektura. W Danii znacznie częściej niż w innych krajach z tego zestawienia możemy natrafić na budynki z czerwonej cegły. Z kolei w Finlandii, Szwecji i Norwegii znacznie częściej zauważymy takie charakterystyczne ciemnoczerwone domy. trzy. Język. Język fiński w przeciwieństwie do duńskiego, szwedzkiego i norweskiego nie jest językiem germańskim. Charakterystyczne dla fińskiego są podwójne samogłoski. Duński i norweski są bardzo trudne do odróżnienia, ale szwedzki jest łatwo odróżnić od tych języków. Litery A i O z dwiema kropkami występują w języku szwedzkim, a nie w norweskim i w duńskim. Do tego szwedzki, w przeciwieństwie do norweskiego i duńskiego, nie używa przekreślonego O ani takiego połączonego A i E. cztery. Tablice rejestracyjne. Każdy z tych krajów używa tablic z unijnym niebieskim paskiem po lewej stronie. Zielone blachy są unikalne dla Norwegii, ale występują tylko na samochodach dostawczych, firmowych i tak dalej. Takie dziwne rejestracje, które są od połowy żółte, a od połowy białe, są z kolei unikalne dla Danii. pięć. Linie na drogach. W Szwecji i w Danii linie drogowe są tylko białe, a nie żółte. W Finlandii czasem możemy spotkać żółte środkowe linie, a w Norwegii na większych drogach środkowe żółte linie są standardem. sześć. Nazwy ulic. Nazwy ulic w Finlandii bardzo często kończą się na katu albo tie. W Danii typowa końcówka to vej. Z kolei w Szwecji i w Norwegii są trochę bardziej skomplikowane, dlatego nie chciałem ich dawać do tego poradnika. siedem. Znaki drogowe z nazwami ulic i miejscowości są w Danii bardzo charakterystyczne. Są umieszczone dosyć nisko i prawie zawsze otacza je pręt. osiem. Znaki przejścia dla pieszych. W Norwegii i Szwecji mamy znaki przejścia dla pieszych z zebrą złożoną z czterech pasów. A w Finlandii i Danii mamy pięć pasów. Czasami w Szwecji możemy też natrafić na znak z sylwetką kobiety w sukience. dziewięć. Inne znaki drogowe. Znaki ustąpienia pierwszeństwa i ograniczenia prędkości mają w Norwegii i Danii białe tło, a w Finlandii i Szwecji żółte. W Danii możemy też natrafić na unikalne dla tego kraju słupy, tak jakby otulające znak z góry. dziesięć. Duńskie słupki przydrożne są białe z żółtym odblaskiem i z unikalnym dla Danii pomarańczowym paskiem. jedenaście. Norwegia, w przeciwieństwie do innych krajów, bardzo często ma drewniane słupki na barierkach przydrożnych. Kolejną delikatną podpowiedzią jest fakt, że w Szwecji, a jeszcze bardziej w Finlandii, jest bardzo, bardzo dużo jezior. Finlandia to jest praktycznie jedno wielkie jezioro, a w Norwegii i Danii są one raczej rzadsze. A na koniec zajmiemy się odróżnianiem Islandii i Wysp Owczych. W obu tych krajach występuje takie przekreślone dy, które nie pojawia się nigdzie indziej. Islandię najłatwiej rozpoznać po unikalnych dla niej żółtych słupkach przydrożnych, które pojawiają się nawet na drogach na totalnym odludziu.
W Islandii nie zobaczymy unijnego niebieskiego paska na rejestracjach. Z kolei na Wyspach Owczych, należących oficjalnie do Danii, blachy będą już unijne. Ale zdecydowanie najłatwiejszym moim zdaniem sposobem na rozpoznanie Islandii i Wysp Owczych jest bardzo charakterystyczny dla tych miejsc krajobraz. Na Wyspach Owczych jesteśmy praktycznie cały czas na wysokich i stromych klifach wystających z wody. Nawet w stolicy Wysp Owczych widać je zazwyczaj gdzieś w oddali. Natomiast Islandia ma klimat trochę jak inna planeta. Poza główną drogą w oddali są ogromne połacie nienaruszonego przez ludzi terenu. Nie ma tam żadnych drzew, często nawet nie ma żadnych krzewów czy roślinności wyższej niż trawa. I co jakiś czas możemy tam natrafić na specyficznie wyglądające góry albo pagórki i jeziorka. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, to napisz w komentarzu, o jakich państwach chciałbyś zobaczyć mój następny filmik. Jutro na moim kanale będzie też gameplay z GeoGuessra, na którym będę ćwiczyć właśnie te państwa omówione w tym poradniku.